Złote certyfikaty rzetelności. Dzisiaj będziemy wręczać te certyfikaty przedstawicielom firm, które wykazały się w swoim działaniu w ciągu ostatniego roku szczególną rzetelnością, wysokimi kanonami etyki w prowadzeniu biznesu.
Dzięki temu, że właśnie nasza firma jest rzetelna, postępuje etycznie na rynku, jesteśmy dobrze postrzegani, to jakby predysponuje nas do tego, żeby czuli klienci się, współpracując z nami, bezpiecznie.
Złoty certyfikat rzetelności jest wyróżnieniem, który potwierdza renomę firmy jako tego wiarygodnego partnera.
Złote certyfikaty rzetelności, które otrzymaliśmy, to na pewno dobra rekomendacja dla naszych klientów.